Złote myśli. Pomagamy z sukcesem.
Witam Cię serdecznie, z tej strony Bartek Popiel, bloger, trener rozwoju osobistego, także autor bestsellerowego e-booka Liczy się efekt. I w tym nagraniu chciałbym Ci przedstawić pięć wskazówek dotyczących tego, jak być bardziej produktywnym, jak pracować bardziej efektywnie. Wszystkich wskazówek będzie dziesięć, natomiast w tym nagraniu poznasz pięć i w kolejnym nagraniu kolejne pięć. Zatem co robić, aby pracować efektywniej, aby pracować wydajniej, aby mieć więcej energii w pracy? Przede wszystkim musisz zadbać o swoje poranne rytuały. Musisz dokładnie wiedzieć, co Ty zrobisz zaraz po wstaniu z łóżka. Czyli wstajesz, napijesz się szklankę lub dwie szklanki wody, jakaś poranna gimnastyka, może bieganie, później zdrowe śniadanie, kąpiel i zabierasz się do pracy. Chodzi o to, abyś miał uporządkowane, co Ty dokładnie rano zrobisz i im efektywniejszy będzie Twój poranek, tym efektywniejszy będzie cały dzień. Na początku, chcąc wprowadzić tego typu nawyk, możesz skorzystać z jakiejś kartki, na której po prostu sobie wypiszesz pobudka, wypić dwie szklanki wody, gimnastyka, śniadanie, kąpiel i do pracy, tak? Po to, żebyś miał zrobioną taką checklistę i będziesz sobie po prostu odznaczał, z czasem to będzie naturalne, z czasem Twój poranek będzie właśnie wyglądał tak, a nie inaczej i uwierz mi, to naprawdę działa, ponieważ to rzutuje na cały Twój dzień. Punkt numer dwa. Ustal cele. Wiem, że to jest trochę wyświechtane, wszyscy mówią o tym, żeby ustalać sobie te cele, ale rzeczywiście jest to niezwykle ważne, ponieważ jak nie będziesz miał ustalonych celów, to po co Ty w ogóle chcesz być efektywny? To na czym się ma opierać ta Twoja produktywność? Chodzi o to, abyś te swoje cele osiągał szybciej, abyś miał je dokładnie zaplanowane, abyś wiedział, jakie są Twoje priorytety. To jest bardzo istotne. Zatem musisz mieć wyznaczone te cele i dokładnie zaplanowane te swoje projekty, żebyś wiedział, co trzeba robić dzień po dniu. Ja nie wiem, jakie są Twoje cele, ja nie wiem, jakie są Twoje marzenia, ja nie wiem, co, jakie są Twoje aspiracje. Być może, jeżeli jesteś facetem, to być może chcesz popracować nad swoją pewnością siebie, może chcesz swobodnie rozmawiać z kobietami, może chcesz się lepiej z nimi komunikować, może w tej chwili czujesz jakiś lęk, a chcesz, żeby to po prostu było takie swobodne. A może Twoim celem jest to, że widziałeś gdzieś, jak ktoś skacze na spadochronie i pomyślałeś sobie, że to by była fajna sprawa móc tak wyskoczyć z samolotu i lecieć z ogromną prędkością ku ziemi, no i później rozwija się ta czasza. E, miałem okazję skakać ze spadochronu, jest to naprawdę coś niesamowitego, bardzo Ci to polecam i być może to jest Twój cel, tak? Może spełnienie jakiegoś marzenia. A może z kolei chcesz sprawdzić się, chcesz sprawdzić swoje możliwości fizyczne i psychiczne, chcesz sprawdzić, jak mocna jest Twoja determinacja i jako cel wyznaczysz sobie przebiegnięcie maratonu. I to też jest jak najbardziej okej. A może chcesz zarobić określoną sumę pieniędzy po to, żeby wyruszyć w podróż dookoła świata, zwiedzić jakieś niesamowite kraje, poznać inne kultury, poznać inne jedzenie, sprawdzić, jak ludzie się zachowują w zupełnie innych zakątkach świata. Po prostu być może to Cię ciekawi i to również może być Twój cel. Zatem te cele są naprawdę niezwykle ważne. Jeżeli masz jakieś marzenia, No to teraz jest kwestia tego, żeby wziąć to naprawdę na tapetę i rozpisać, co mi jest potrzebne, kto mi jest potrzebny, kto może mi pomóc, jak ja to mogę zrealizować, jakie zasoby już mam, a czego mi brakuje. Jeżeli czegoś mi brakuje, to jak ja to mogę zdobyć? Jeżeli na coś potrzebuję gotówki, to jak ja mogę ją zarobić? I im lepszy plan zrobisz, tym szybciej osiągniesz swój cel. Dlatego to jest tak istotne. Punkt numer trzy to oznaczanie priorytetów. Musisz w ciągu swojego dnia pracować nad rzeczami, które są naprawdę bardzo ważne. Nie zawsze to są rzeczy, które Ty kochasz robić, nie zawsze to są rzeczy, które są super przyjemne, ale te rzeczy są po prostu ważne i dla właśnie dlatego należy je robić, ponieważ one są ważne i przybliżają Cię do tego Twojego celu. Musisz w ciągu dnia, jeżeli robisz sobie listę zadań, zaznaczyć na tej liście, które zadania tam są priorytetowe, które zadania są najważniejsze. Dzięki temu również będziesz pracował efektywniej, będziesz pracował szybciej, będziesz pracował produktywniej. To jest niezwykle istotne. U mnie wygląda to tak, że ja biorę sobie kartkę papieru i wypisuję sobie zadania i kiedy mam już wypisane te zadania, to następnie oznaczam je literowo na zasadzie A, B, C, D. I zadania, które są oznaczone jako A, są najważniejsze, te, które są oznaczone jako B, również są ważne, ale świat się nie zawali, jak ich dzisiaj nie zrobię. I zadania C i D są zadaniami o znacznie mniejszym priorytecie. I u mnie wygląda to tak, że jak są zrobione wszystkie zadania o priorytecie A, to znaczy, że dzień był super, że dzień był efektywny i od tego należy na- zacząć. Na tym należy się skupić, bo jak zapchasz swój dzień jakimiś drobnymi, małymi zadaniami, to później nie starczy Ci czasu na te rzeczy, które są naprawdę bardzo istotne i które przybliżają Cię do realizacji Twoich pasji i marzeń. Punkt numer cztery to praca w blokach. Czymże jest ta praca w blokach? Chodzi o to, żebyś zarezerwował sobie taki blok czasu od sześćdziesięciu do dziewięćdziesięciu minut i ten czas to musi być czas nieskazitelnej koncentracji, krystalicznej koncentracji. W tym czasie nie odbierasz telefonów, żadnych maili, żadnych social mediów, żadnego przeglądania stron internetowych. Najlepiej by było, gdybyś w ogóle rozłączył się z internetem i pracował offline, bez dostępu do internetu. Wtedy naprawdę produktywność niebotycznie rośnie. Jeżeli zastosujesz tylko tą wskazówkę, to zobaczysz, jak bardzo to ułatwia działanie, jak bardzo to przyspiesza pracę. Jeżeli pracujesz przy komputerze, to brak dostępu do internetu jest naprawdę świetną wskazówką. I wiem, że często ktoś mówi, no ale wiesz, moja praca się na tym opiera, że ja muszę mieć dostęp do internetu. Uwierz mi, nie musisz. Jeżeli dobrze to zaplanujesz, wiele zadań możesz zrobić offline. Zatem postaraj się, aby pracować od sześćdziesięciu do dziewięćdziesięciu minut. Możesz do tego wykorzystać taki y, minutnik do jajek, czy jakkolwiek by tego nie nazwać. Możesz również ustawić sobie jakiś dzwonek w telefonie, że masz zadzwonić za sześćdziesiąt minut lub dziewięćdziesiąt, ale wtedy pamiętaj, aby telefon był wyciszony lub przestawiony na tryb samolotowy. I sam się przekonasz, jak bardzo wzrośnie Twoja produktywność. Kolejny punkt, punkt piąty, to czas na śmieci, tak w cudzysłowie to ujmując. O co chodzi z tym czasem na śmieci? Chodzi o to, żebyś zebrał wszystkie te rzeczy, które Cię rozpraszają w ciągu dnia w taki jeden blok czasowy. Mianowicie wszystkie maile, prywatne wiadomości, jakieś Skype'y, nie Skype'y, komunikatory, wszystko to zbierz do kupy I zajmij się tym w jednym bloku czasowym. To może być godzina. U mnie to jest godzina i robię coś takiego dwa razy dziennie. E, mianowicie blokuję sobie czas od dwunastej do trzynastej i wtedy sprawdzam pocztę, sprawdzam, czy przyszły do mnie jakieś wiadomości na Facebooku, yy, sprawdzam sobie Skype'a, czy ktoś coś do mnie napisał, sprawdzam na telefonie, czy mam jakieś nieodebrane połączenia i w tym właśnie bloku zajmuję się wszystkimi takimi rzeczami. Następnie kończę ten blok, robię sobie taką półgodzinną przerwę i znowu wracam do pracy. To jest bardzo istotne, żeby nie było to na takiej zasadzie, że ty jednego maila odbierzesz o siódmej, następnego siódma piętnaście, później ósma dziesięć, dziewiąta dziesięć, dziewiąta czterdzieści, bo gdybyś zebrał te wszystkie maile razem do kupy i gdybyś zaczął na nie odpowiadać na zasadzie pierwszy mail, piszesz, odpowiadasz, wysłane, dziękuję bardzo, następna sprawa, piszesz, odpowiadasz, tak? W ten sposób, jeżeli za-, y, zbierzesz to do, do kupy, to uwierz mi, zajmie Ci to znacznie mniej czasu, niż gdy będziesz to tak odpowiadał właśnie co pół godziny. Jest to o wiele bardziej efektywniejsze. I w tym nagraniu to już by było tyle. W kolejnym wideo poznasz następne strategie, kolejne pięć strategii, więc zróbmy małe podsumowanie. Po pierwsze, zadbaj o swój poranek, zadbaj o te poranne rytuały. Po drugie, ustal sobie cele. Ustal sobie konkretne cele, wielkie, kosmate cele, które chciałbyś zrealizować. Zrób sobie listę marzeń, jeżeli chcesz. To jest naprawdę bardzo ważne. Punkt numer trzy. Oznacz priorytety. Skup się na tych priorytetach. Zaznaczaj, co jest bardzo istotne, co należy wykonać, aby zbliżyć się do osiągnięcia swoich celów, swoich marzeń. Punkt numer cztery. Pracuj w blokach. Pamiętaj o tym, żeby zaopatrzyć się w tego typu minutnik albo ustawić sobie budzik w telefonie i wtedy pracuj w pełnej koncentracji, skup się tylko na swoim zadaniu, najlepiej bez dostępu do internetu. To ma być krystaliczna koncentracja. I punkt numer pięć. W ciągu dnia zrób sobie taki jeden blok lub dwa bloki, gdzie zbierzesz te wszystkie rzeczy, które normalnie Cię rozpraszają do kupy i zajmij się tym za jednym zamachem. Uwierz mi, to jest o wiele bardziej efektywne i zobaczysz, że jeżeli zastosujesz te pięć wskazówek, to Twoja produktywność bardzo wzrośnie, a w kolejnym nagraniu pokażę Ci pozostałe pięć sposobów, które ja również stosuję. Są to naprawdę wspaniałe rzeczy. Jeżeli chcesz wejść w ten temat nieco głębiej, jeżeli chcesz poznać więcej nieco zaawansowanych wskazówek na temat tego, jak pracować efektywniej, jak pracować produktywniej, jak pracować wydajniej, w większej koncentracji, jak przestać odwlekać, to kliknij w link, który znajduje się pod tym wideo. I w tym nagraniu to już wszystko. Widzimy się już niedługo. Poznasz pozostałe wskazówki. Zatem do zobaczenia w kolejnych nagraniach.